Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Padło z tej mównicy wiele słów krytyki pod Pana adresem. To jest bardzo niepokojące w tak trudnym okresie, w którym jesteśmy. Jednak ja jako poseł opozycji chcę z całą odpowiedzialnością w tej chwili pochwalić pana ministra. Panie ministrze, jestem pod ogromnym wrażeniem, że tym razem znalazł pan w sobie na tyle odwagi, żeby osobiście przyjść na tę debatę. I to się nie ma co śmiać, bo to jest wyjątkowa sytuacja. Tej odwagi brakowało panu, żeby przyjść na którąkolwiek otwartą Komisję Obrony Narodowej. Na zamkniętej komisji zjawił się pan dwa razy. Na pierwszej z nich odpowiadał pan na pytania tak, że udowodnił nam, że nie ma pojęcia, o czym mówi. Na drugiej nie był pan w stanie nawet odpowiedzieć na pytania, bo tak szybko z niej pan uciekł. Pańscy posłowie usprawiedliwiają pana i mówią, że ten wniosek jest niezasadny, bo ta rakieta była pusta. Czy wy jesteście poważni? A co jakby ona była uzbrojona? Co jakby spadła, wyrządziła szkody i by zabiła naszych obywateli? Czy wasza argumentacja też byłaby taka sama? Ale okej. Tak już naprawdę mocno kombinując, można usprawiedliwić jakoś ministra Błaszczaka z tej rakiety, bo rakieta, jak wszyscy wiemy, leci szybko. Ale pan, panie ministrze, zgubił nawet balon. To jak mamy czuć się bezpiecznie z takim ministrem, patrząc na to, że za naszą granicą jest wojna? Minister obrony narodowej powinien być odpowiedzialny, odważny i cieszyć się szacunkiem żołnierzy. Pan, panie ministrze, nie posiada żadnej z tych cech.